Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Czerwonej Kartki ze studia, tym razem również telewizyjnego. Witają się z Wami Piotr Bukański.
I Michał Chmielewski.
I tak jak zapowiadaliśmy tydzień temu, powiemy dzisiaj o, nie wiem czy poznajecie za moimi plecami ten mniej znany z braci Boatengów.
Tak, troszeczkę mniej znany, no i brat, który nie osiągnął aż tak wiele, jak drugi brat, <laughs> można powiedzieć, Jerome.
Tak, ale znany z wielu innych rzeczy różnych od piłki nożnej.
Z innych, tak, znany z skandali, tak, tak, jak najbardziej. Żeby tak może jakoś bliżej tutaj przedstawić taki ogólny obraz naszego bohatera, posłużę się pewnym cytatem, Piotr. Przez 2 lata przepuściłem wszystkie swoje pieniądze na samochody, kluby nocne i przyjaciół, którzy tak naprawdę nie byli moimi przyjaciółmi. No i można powiedzieć, że te słowa mógłby równie dobrze wypowiedzieć jakiś miliarder, jakiś biznesmen, prawda, który spadł z...
Jakiś influencer.
Jakiś influencer, szczególnie teraz, prawda? Natomiast autorem tych słów jest po prostu bohater naszego odcinka, czyli Kevin Prince Boateng, który no naprawdę przez lata kariery ma za uszami całkiem sporo.
Sporo, ma naprawdę sporo, sporo się działo. Żył piłkarz, który żył życiem gwiazdy rocka.
Tak.
Zapraszamy.
W światowym futbolu niezbyt często zdarza się, aby dwóch braci weszło na niemal ten sam najwyższy poziom. Takie sytuacje można policzyć na palcach jednej ręki. Bracia Thorgan i Eden Hazard, o którym mogliście usłyszeć w ostatnim programie, bracia Theo i Lucas Hernandez, czy chociażby polskie podwórko, czyli Aleksander i Adam Buksa.
Przed laty jedną z najgłośniejszych piłkarskich rodzin byli bracia Boateng, Jerome oraz starszy o rok Kevin Prince. Pierwszy z nich zrobił wielką karierę, stając się legendą Bayernu Monachium. Natomiast drugi, wbrew pozorom, miał przed sobą jeszcze większe możliwości, ponieważ w odróżnieniu od brata nie występował na pozycji środkowego obrońcy, a ofensywnego pomocnika.
Kevin Prince Boateng przyszedł na świat 6 marca 1987 roku w Berlinie. Początkowo występował w młodzieżowych reprezentacjach Niemiec, jednak finalnie zdecydował się wybrać narodowość swojego ojca, czyli Ghanę. Największymi atutami piłkarza była siła połączona z kapitalnym przeglądem pola i umieśnioną sylwetką.
Wielu ekspertów wróżyło starszemu Boatengowi świetlaną przyszłość. Zawodnik pierwsze kroki w poważnej piłce stawiał w młodzieżowym zespole m.in. Herthy Berlin. Stamtąd w 2007 roku za niemal 8 milionów euro wykupił go londyński Tottenham.
Gdybyśmy chcieli wymieniać wszystkie kluby, w których występował Kevin Prince, ten odcinek trwałby zdecydowanie zbyt długo.
Dlatego skupmy się na tych najbardziej istotnych. Najgłośniej o Boatengu było w 2012 roku, kiedy to reprezentował barwy Milanu, a jego wartość rynkowa wynosiła około 25 milionów euro. To właśnie wtedy podczas meczu Ligi Mistrzów z Barceloną Gańczyk popisał się kapitalnym golem, pokonując ówczesnego bramkarza Barcelony Victora Valdesa. Wtedy wydawało się, że albo zostanie legendą na włoskich boiskach, albo czeka go transfer do, jakżeby inaczej, jeszcze większego klubu. Tak się jednak nie stało. Świetne umiejętności Kevina Prince'a Boatenga szły w parze ze zamiłowaniem do imprez, alkoholu i kobiet. Przez 2 lata przepuściłem wszystkie swoje pieniądze na samochody, kluby nocne i przyjaciół, którzy tak naprawdę nie byli moimi przyjaciółmi. Dorastałem w biednej dzielnicy, więc tak duża ilość pieniędzy była dla mnie realnym zagrożeniem, opowiadał sam piłkarz w jednym z wywiadów.
Gdyby tego było mało, urodzony w Berlinie piłkarz miał wiele problemów ze swoimi życiowymi partnerkami. W 2016 roku wydał swoją biografię, która w krótkim czasie została wycofana z księgarni. W ramach tego wydawnictwa poruszył wiele bardzo osobistych aspektów życia swojej byłej żony Jenny, nie uzyskując wcześniej jej zgody na ujawnienie tych prywatnych wydarzeń. Po odkryciu tego faktu przez kobietę natychmiast podjęła ona działania prawne, co doprowadziło do wycofania książki z obiegu.
Był dwukrotnie żonaty w przeszłości. W latach 2007-2011 z Jennifer Boateng oraz w latach 2016-2020 z Melissą Sattą, obecnie partnerką tenisisty Matteo Berrettiniego. W czerwcu zeszłego roku Boateng po raz trzeci stanął na ślubnym kobiercu, wybierając sobie partnerkę, modelkę Valentinę Fradegard. Mimo to wiele sygnałów wskazuje na to, że trzecie małżeństwo byłego piłkarza również zmierza ku końcowi.
Kevin Prince Boateng uważał się za króla życia, czerpiąc z niego całymi garściami. Najlepsza rada, jaką mogę dać, to nie bierzcie życia na poważnie. Ludzie zawsze się ograniczają. Nie musicie się ograniczać. Jeśli się z ciebie śmieją, to jakie to ma znaczenie? W moim życiu zrobiłem wszystko. Wszystko jest możliwe, stwierdził pewnego razu sam piłkarz. I tradycyjnie, jak to ma miejsce w każdym odcinku naszym z wideo, czas na naszą pogadankę.
Głos ekspercki, <laughs> jak tydzień temu, prawda?
<laughs> Głos ekspercki, jak tydzień temu się okazało. Ale tak, to się jeszcze okaże, bo zaczniemy od tego, że rozpocząłem ten odcinek słowami, że to jest piłkarz, który żył życiem gwiazdy rocka. I po części się to zgadza, bo on nigdzie nie zagrzał na długo miejsca.
I tutaj właśnie a propos głosu eksperckiego, ile było tych klubów, bo powiedzieliśmy, że kilkadziesiąt.
Właśnie. <laughs> Propos tych klubów, no moi kochani, naprawdę musimy chyba obciąć premię na naszego researchera, który przygotował na nas no oczywiście żartujemy, no sami te odcinki przygotowujemy, prawda? No i tych klubów jednak nie było kilkadziesiąt, a kilkanaście, ponieważ z tego co naliczyłem, to było ich około 18, prawda? To był między innymi Besiktas, Fiorentina, Las Palmas, Schalke, Borussia Dortmund, Tottenham właśnie, gdzie w sumie tak zaczynał profesjonalną karierę Kevin Prince Boateng, wykupiony z Niemiec, no i przede wszystkim FC Barcelona. Myślę, że to jest w ogóle największym ewenementem w historii tego piłkarza, w historii kariery tego piłkarza.
No właśnie, to jest w ogóle za mną teraz widzicie materiał z oficjalnego kanału FC Barcelony, który jest przygotowany właśnie o Boatengu.
Tak.
I to jest wywiad z nim i właśnie o jego jakichś motywacjach.
Tak, tak.
Też polecam do obejrzenia, krótki materiał, ale ciekawy. No i właśnie, może o okresie w Barcelonie, bo to, że zawodnik, który wędruje po Europie, nagle trafia do Barcelony, no to jest coś niesamowitego i jak w tej Barcelonie sobie radzi.
Tak. To jest bardzo dziwne, co się wtedy stało, ale to wszystko się wiąże mianowicie z jednym nazwiskiem, Bartomeu, czyli prezydentem Barcelony, który wówczas został chyba, no mniej więcej w tym okresie, w tych latach 2017-18, został po prostu aresztowany za tam przekręty, za po prostu no, nieprawidłowości finansowe, które doprowadziły klub do bankructwa. I dla przypomnienia, jeszcze kilka lat wcześniej Barcelona mogła sobie pozwolić na transfery takie jak Philippe Coutinho, o którym musimy też zrobić odcinek, z Liverpoolu.
To jest pierwsza zapowiedź.
Tak, <laughs> za 140 milionów euro. Ousmane Dembele z Borussii Dortmund też za 120 milionów euro. I te transfery były przeprowadzane zaledwie tam rok, dwa, maksymalnie 3 lata wcześniej. Natomiast Bartomeu doprowadził klub do tak skrajnego bankructwa, że potem Barcelona w sezonie 18-19 w styczniu, kiedy to Kevin Prince Boateng przechodził właśnie na zasadzie wypożyczenia z Sassuolo do Barcelony, musiała się po prostu już chwytać brzytwy i wyciągać piłkarzy za darmo, którym się kończą kontrakty, którzy kiedyś
Dobrzy, tak.
byli dobrzy, mieli jakieś perspektywy na wielką piłkę, ale coś poszło nie tak i tym sposobem między innymi właśnie Kevin Prince Boateng trafił do Barcelony. W tym okresie pamiętam, że jeszcze Paulinho też właśnie przechodził do Hiszpanii, który największą ciekawostką jest to, że Paulinho grał w ŁKS-ie Łódź. <laughs> Po prostu. I to jest jedyny piłkarz w historii, który grał w ŁKS-ie Łódź i w Barcelonie, prawda?
Ja tego też nie wiedziałem.
Więc to jest w ogóle już jakiś fenomen. Adama Traore wtedy, to chyba rok później. No naprawdę, Barcelona wyciągała wtedy po prostu wszystko, co się dało, prawda?
Tak, no ale to też nie był przypadkowy piłkarz, można powiedzieć, bo nie brali piłkarzy z, nie wiem, Supraślanki Supraśl, z całym szacunkiem do klubu.
I tak. Tak. Mimo wszystko jakieś CV ten piłkarz musiał mieć, prawda, żeby do tej Barcelony trafić.
Tak, i wiązano z nim też w pewien sposób nadzieję, bo był to jednak ogromny talent. Można powiedzieć, że wtedy już patrzono też trochę na niego przez to, że jego brat radzi sobie całkiem nieźle.
Być może tak, jego brat Jerome Boateng, jeden z najlepszych, no myślę, że to nie jest przesadzone, jeden z najlepszych po prostu obrońców świata w tym momencie swojego prime'u w Bayernie Monachium. Za to Kevin Prince Boateng no w Barcelonie, no może powiedzieć, nie zaistniał w ogóle, ponieważ było to półroczne wypożyczenie, które zakończył na tym, że chyba rozegrał około 4 spotkań generalnie w Barcelonie, ale no w CV, prawda, Barcelona się znalazła wśród tych wszystkich klubów, o których wcześniej mówiłem.
Tak, tak. 18 prawdopodobnie.
Tak, 18 <laughs> prawdopodobnie.
<laughs>
<laughs> Także no 18, powiedzmy, że 18, ale no naprawdę, no, najlepszy okres Boatenga to jest 2012 rok, to nie ma w ogóle żadnych wątpliwości. Ten czas, kiedy to Milan grał w Lidze Mistrzów i ta jego słynna bramka, o której już mówiliśmy wcześniej, przeciwko Barcelonie, kiedy to on tak umiejętnie przedryblował jednego z obrońców Barcelony i na krótki słupek takim strzałem, można powiedzieć troszeczkę z fałsza, pokonał Wiktora Valdesa. I to wtedy po prostu, no naprawdę każdy myślał, że Kevin Prince Boateng po prostu wejdzie na ten sam poziom co jego brat. I to będzie dwóch hegemonów właśnie, jeden z Ghany, drugi z Niemiec, którzy będą po prostu tą piłkę podbijać w pewnym sensie. No ale to nie stało się tak jak z Edenem Hazardem czy Torganem.
Tak, możemy powiedzieć, że to jest taki jeden z szlagierowych przykładów zmarnowanego talentu.
Tak, i to jest w ogóle też ciekawe, że on jakby sam o tym mówi, prawda? On nie ukrywa tego, że imprezował, że miał nadwagę, że po prostu lekkomyślnie podchodził do treningów. No i to wszystko wyszło, no to są takie charaktery, prawda, już, no ale z drugiej strony to jest na zasadzie takiej, że na przykład ludzie bardzo doceniają Messiego za jego profesjonalizm, za to, że jest skromny i tak dalej, ale tak popatrzmy sobie z drugiej strony, gdyby na przykład Messi, dobra, trochę się <laughs> zagubiłem, ale chodzi mi generalnie o to, że ktoś zawsze jest jakiś, prawda? I na przykład gdyby Ronaldinho nagle prowadził się tak jak Messi, to nie wiadomo, czy miałby tyle charyzmy, nie wiadomo, czy miałby taką siłę przebicia właśnie i to osiągnął, co osiągnął, prawda?
Taką siłę przebicia.
Dlatego wydaje mi się, że no może podobnie jest z tym Boatengiem, no, że gdyby to nie jego szaleństwo, to być może w ogóle by nie wszedł na jakiś profesjonalny poziom piłkarski, a z racji tego, że miał naprawdę charakter bardzo burzliwy, no to żył po prostu jak chciał.
Jeszcze jeden taki wątek do poruszenia nam został, bo tutaj poza kamerami Michał mi mówi: Piotr, już nie ma takich piłkarzy dzisiaj, nie ma już takich piłkarzy. I o co chodziło?
Właśnie. Właśnie, o co chodziło? To jest właśnie bardzo ciekawy wątek i bardzo się cieszę, że mi o nim przypomniałeś, Piotr. Chodzi o to po prostu, że w dzisiejszej piłce wydaje mi się, znaczy sam fakt, że pozycja środkowego pomocnika ofensywnego, tej typowej dyszki już zanika, To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że <laughs> kurczę, że piłkarz, który ma 186 cm wzrostu i jest naprawdę usposobiony do driblingu bardzo dobrze, jest szybki, ma bardzo szybką nogę, no naprawdę takich piłkarzy teraz nie ma. Przede wszystkim bazuje się teraz na piłkarzach niższych, bardziej tak nisko osadzonych na nogach, typu właśnie jakiś Vinicius, Hazard przed laty, o którym mówiliśmy, Rodrigo z Realu Madryt. No generalnie ci tacy niżsi, szybsi piłkarze w tej linii ofensywnej są dużo częściej spotykani, natomiast Kevin Prince Boateng, no tak naprawdę ta pozycja środkowego pomocnika ofensywnego była dla niego taką właśnie głównym miejscem na boisku, ale on mógł grać i na środkowym napadzie, i gdzieś na skrzydle, takim półprawym pomocniku i troszeczkę pięterko jeszcze niżej był cofany na stricte środkowego pomocnika, ale no naprawdę ciężko mi jest przypomnieć sobie jakiegoś piłkarza, który miał mocarne warunki fizyczne, ale jednocześnie był po prostu ten jego dribbling był stał na wysokim poziomie i ta gra jego była bardzo efektowna. No, na przykład Zlatan Ibrahimowicz, prawda? Tylko że to nie był pomocnik, żaden pomocnik, tylko stricte napastnik. Paul Pogba, no myślę, że właśnie Boatenga można z takim Paulem Pogbą porównać, chociaż Pogba też troszeczkę niżej grał. Także no, tak, nie ma takich piłkarzy teraz, nie ma takich piłkarzy jak Kevin Prince Boateng i w pewien sposób naprawdę był on wyjątkowy, bo nie można mu odmówić tego, już pomijając to wszystko, co on robił poza boiskiem, do jego lekkomyślne podejście w ogóle do życia i do treningów.
Nie ma takich piłkarzy. Nie ma takich piłkarzy.
Naprawdę ten piłkarz miał ogromny potencjał, no, który został zmarnowany, do tego się znalazł w naszym odcinku.
Tak, no tylko dlatego. Inaczej by się tu nie znalazł.
<laughs> Niestety. O Messi nigdy nie usłyszycie niestety tutaj.
Ale <laughs> niestety, albo stety.
<laughs> Albo stety właśnie.
Ale a propos tego, że co się działo poza boiskiem, to oczywiście w dalszej części odcinka tego nie pominiemy i dowiecie się m.in. o jego trudnych relacjach z bratem.
Pewnego dnia Boateng przejrzał na oczy. Pewnego dnia wstałem rano po imprezie i stwierdziłem, że nie mogę dalej tak żyć. Codziennie wracałem do domu o 6 rano. Piłem, źle się odżywiałem i ważyłem około 95 kg. Tak dalej być nie mogło. Mimo to nigdy Boateng nie zdołał prowadzić się dobrze przez dłuższy okres.
Pomocnik reprezentacji Ghany i obrońca zespołu Niemiec mają wspólnego ojca, ale różne matki. I tak jak różnią się charakterami i warunkami, w jakich dorastali, tak samo różnie prezentują się na boisku. Niemiec jest zawsze opanowany i spokojny, a Kevin Prince to szaleniec na placu gry i w życiu prywatnym. Ich życiorysy i stosunki są skomplikowane. Zdominowały one oczywiście zapowiedź meczu w Niemczech. Pisał Przegląd Sportowy w 2014 roku przed wyjątkowym meczem, w którym Niemcy z Jeromem i Ghana z Kevinem zagrały naprzeciw siebie drugi raz w historii.
Przegrałem z Niemcami w 2010 roku, a ostatnio uległem Bayernowi jako zawodnik Schalke. Teraz nadszedł czas, aby wreszcie pokonać Jeroma, nawet jeśli przeciwko Portugalii pokazał, że znajduje się w kapitalnej formie. Zapowiadał 27-latek.
Na pewno pojawię się na murawie, natomiast nie wiem, czy zagra Jerome. Nie mamy ostatnio kontaktu, koncentrując się całkowicie na turnieju, mówił wówczas Kevin Prince Boateng. Ostatecznie mecz zakończył się remisem 2-2.
W sierpniu zeszłego roku Kevin Prince Boateng zakończył piłkarską karierę w wieku 36 lat. W swojej seniorskiej karierze piłkarz wygrał 5 trofeów. Mistrzostwo w Hiszpanii, Włoch i Puchar Niemiec, Superpuchar Italii i Puchar Ligi Angielskiej. Łącznie reprezentując barwy aż kilkudziesięciu klubów.
Mogłem zostać kryminalistą lub piłkarzem. Wybrałem football. Od początku wiedziałem, że jestem wyjątkowy. Byłem cały czas swoim największym rywalem. Nie było nikogo innego, kto mógłby się ze mną mierzyć, bo nikt inny nie był tak dobry jak ja. Nikt nie myślał tak jak ja. Nikt nie dawał takich emocji co ja. Byłem tylko i wyłącznie ja. Musiałem się nauczyć, że talent jest niczym bez ciężkiej pracy. Kiedy patrzę w tył, widzę, że w moim życiu poniosłem więcej porażek niż odniosłem sukcesów. Mówił na nagraniu na Instagramie.
Kiedy dorastałem, miałem trudne momenty, przez które musiałem przejść. Spotykałem demony, z którymi musiałem zawalczyć. Porażka nie jest opcją, nie jest dla nas. Nienawidzę przegrywać. Moment, w którym decydujesz się, że przestaniesz grać, jest najbardziej bolesny. Dałem z siebie wszystko. Byłem liderem, byłem twardym facetem, byłem nawet klaunem, bawiłem ludzi. Miałem gorsze momenty, kiedy płakałem w domu, ale w szatni zawsze pokazywałem tę silniejszą stronę Prince'a. Dodawał starszy z braci Boatengów. Dziękujemy serdecznie, że zostaliście z nami do końca i zapraszamy na kolejny odcinek, a o kim będzie, to nie zdradzamy, ale na pewno będzie bardzo ciekawie i bardzo emocjonująco.
Bardzo emocjonująco, bardzo ciekawe i może być również bardzo, bardzo tragicznie, no bo w sumie w tych formatach wideo jeszcze takich bardziej smutnych historii nie mieliśmy, a w naszym formacie, że tak powiem, audio.
Pojawiają się i zapraszamy też do posłuchania, niestety tylko posłuchania, bo w formacie audio ten odcinek wyszedł, ale o polskich piłkarzach, którzy mieli duże szanse.
Tak.
Ostatnio pojawił się odcinek o Dariuszu Czykierze, wcześniej o Dariuszu Marciniaku.
Tak. Tak.
Takie te darki właśnie były w polskiej piłce nożnej, ale nie wszystkie.
Tak, dobra, tak. I moi kochani, jeśli chcecie posłuchać, obejrzeć naszych TikToków, naszych odcinków, naszych transmisji streamingowych, programów, wszystkiego, tutaj za Piotrem wyświetlają Wam się nasze sociale, YouTube, TikTok, Instagram. Wchodźcie, obserwujcie, ponieważ nam to naprawdę bardzo pomaga. No i co? No i nie mówimy, prawda, już
Tradycyjnie nie do usłyszenia, do zobaczenia.
do usłyszenia, tylko moi kochani, do zobaczenia.